Siemanko, z tej strony Esteban, to jest kolejny odcinek na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was, bo pamiętajcie, że jak jest odcinek, to i jest dla mojego ukochanego widza konkurs. No i co? Jak widzicie, wakacyjny klimat, koszula na dworze gorąco, więc dzisiaj dla Was też będzie gorący konkurs, ale to zobaczycie w dalszej części odcinka. Więc zostawcie łapę, oglądajcie film do końca, subujcie, napiszcie coś w komentarzu. No i używajcie kodu promocyjnego Esteban, no bo macie procent do wpłaty. Pamiętajcie o tym, pamiętajcie serio, że jak wpłacacie już coś na przykład na case dropa, to używajcie mojego kodu, no bo nie dość, że mnie wspieracie, to jeszcze macie procent i macie darmowe pieniążki. Także co, my dzisiaj mamy 5 koła, mamy 110 koła golda, ale ja dzisiaj, no nie wiem, czy chcę się skupić na skrzynkach, na pewno chciałbym zrobić kontrolę. Wiadomo, 40% na kontrolu, jest to mój ulubiony mnożnik, ale czy dzisiaj będzie się dało, zobaczymy. Na razie na spokojnie weźmiemy sobie właśnie coś w stylu, nie wiem, 2300 powiedzmy, 2300, 2300 i na spokojnie, znaczy na spokojnie, cyk, zobaczcie, śliczne rękawiczki i wrzucamy 40%, może troszkę mniej, 39%. Próbujemy. Pierwszy kontrol, no na grubo, startujemy, bo wydajemy kobla, jak to nie siądzie, no to będzie ciężko, ale próbujemy pierwszy, no i dobra, nie siada i lecimy z drugim. No kurczę, my też nie mamy takiego budżetu dużego, żeby tak ryzykować. Dobra, do 3 razy sztuka musi dać. Let's go, let's fucking go, no bo gdyby to nie siadło, to już byłyby ciężary, ale próbujemy dalej, próbujemy dalej. Wiecie co, trochę za drogie itemki sobie wybrałem na początek. Wiercą mi standardowo, no ale to już wiecie, na każdym odcinku. No i jedziemy. 40. Coś okolice 40 to jest mój ulubiony procent. Classic Knife Slaughter i siedzi za pierwszym razem. Dziękuję bardzo. Lecimy drugi taki kontrol. Oj kurczę. Aj, szkoda. I trzeci raz. 800 zł. Let's go. No i zobaczcie. No i już z tej lipy, którą mieliśmy, już jesteśmy nawet na lekkim proficie, więc zobaczcie, zobaczcie, naprawdę kontrol, uwielbiam kontrol, znowu 40%, ok, tym razem nie siada, jeszcze raz, próbujemy, no i tym razem siada, no i zobaczcie, my jakby jeden siada, jeden nie, robimy sobie za każdym razem leciutki profit, więc o to właśnie chodzi. Troszkę jeszcze zejdziemy z ceną i weźmiemy sobie, myślę, co by sobie tutaj wziąć. Huntsman Slaughter 40%, 757 zł. Wrzucamy.
Szkoda, bo jak za pierwszym razem siada, no to wiecie, to już jest taka pewność, że będzie ok, ale za drugim też siada. I dawaj za trzecim razem. Jak siądzie, będzie zajebiście. Kurde, no dwa z rzędu, dwa z rzędu muszą siąść. No okej, no i zobaczcie, siada, nie siada. Dawaj teraz, żeby weszło. Trzeci Huntsman Slaughter, let's go! Let's go! No i zobaczcie, tym samym mamy już naprawdę zajebisty profit, bo mamy 6600 zł. No i właśnie, kontrol na case dropie to jest tryb, który ja naprawdę uwielbiam. Uwielbiam kontrol na case dropie, szczególnie okolice właśnie tych 40%. Bowie Tiger Tooth, walimy go. Ok, pierwszy nie siedzi, na spokojnie. Teraz, żeby siadło. Okej, no i właśnie o to chodzi. Właśnie o to, kurde, chodzi. Dawaj dwa z rzędu. Kurde, no ciężko, ciężko jest właśnie dwa z rzędu zawsze pyknąć. Okej, no teraz dwa z rzędu zjadło. Dobra, jak teraz zje, to lipa. Okej, no na szczęście, <laughs> na szczęście uratowało. No i cały czas mamy te 6 kółeczka w ekwipunku. No i dobra, coś droższego tym razem weźmiemy sobie. Weźmiemy sobie, widzowie, AWP Onitaji, 1800 zł, 40%. No za pierwszym razem. Czemu to nie może dać za pierwszym razem? Dawaj. Oj, oj, oj. No i tu już się robią ciężary. Okej, dobra, siedzi na szczęście i dawaj drugą z rzędu. Druga z rzędu. Kurwica, kurwica, widzowie. Trzy spalone, jeden siedzi. O my god, dobra. No tutaj zabrało grubo. Tutaj niestety, no wiecie, to też zależy od itemka, który sobie wybierzecie. Próbujemy to. Emeraldy na 40% siedzą za pierwszym. Na szczęście. Próbujemy drugi, dawaj za drugim, jest coś pięknego. Okej, no dzisiaj, widzowie, cały odcinek na kontrolu spędzony, ale to jest tak jak mówię, no mój ulubiony tryb. No i ostatni. Jak to nie siądzie, to już będzie lipa. Okej, mamy. I wiecie co? Tym zakończymy. Ja nie chcę tego przegrać. Zostajemy z dwoma parami rękawiczek. Emeraldy, Battle Skirt za 1800. Łącznie mamy 4 koła. No więc tragedii nie ma. Był fajny profit. Mogło być na pewno lepiej, ale i tak na koniec filmu dla Was jakiś fajny skinek leci, ponieważ jest gorąco, jest gorący prowadzący, jest klimat wakacyjny. No to chciałem otworzyć, uwaga, skrzyneczkę wakacyjną. Z tego co wiem, jest taka skrzynka, ale muszę ją, widzowie, poszukać, więc albo czekajcie, no nie ma wakacyjnej, no jak? Zawsze była chyba wakacyjna. No nie pierdzielcie, że nie ma wakacyjnej. No dobra, no, ale chyba była. Jak wiecie, to dajcie mi znać w komentarzu. Mi się wydaje, że była wakacyjna skrzynka. Aha, no i nie ma jej. No to dobra, no to otwórzmy.
Zamiast wakacyjnej, myślę, że dżungla też kojarzy się z wakacjami, tak? Więc walnijmy sobie 5 skrzynek jungle i to, co tutaj poleci, to leci dla Ciebie, widzu, więc subuj kanał z dzwonem, komentuj, używaj mojego kodu. No i myślę, że taki kałaszek może być dla Was. Jak chcecie wygrać, pamiętajcie, co trzeba robić. Dzięki za oglądanie. No i na razie.